A co na to diva? Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na 96,4 FM. Wasza diva. No witam gorąco, witam Państwa w kolejnym odcinku programu A co na to diva? Drodzy Państwo, no widziałam wczoraj, na Polsacie, była również transmisja z Teatru Polskiego, gdzie 10. urodziny Faktu. Fakt, ta gazeta, co się od 10 lat okazuje codziennie z gołą babą na ostatniej stronie. I ta gazeta właśnie 10. urodziny, Fakt, wielki jubileusz na scenie, wielkie gwiazdy, no i kto tam się pojawił? No Marylka Rodowicz oczywiście się pojawiła, zaśpiewała Małgośkę i oczywiście jak zwykle w jakichś falbanach wystąpiła. No tym razem biustu nie pokazała, nie to co ostatnio tam było na imprezie. Była Sylwia Grzeszczak, no i tutaj, <laughs> drogie dziecko, ktokolwiek ci powiedział, że ty możesz Whitney Houston coś śpiewać, to cię bardzo skrzywdził i okłamał. Ty się nie bierz za taki repertuar, broń cię, Panie Boże, już nie śpiewaj tego więcej. Pojawił się jeszcze Phil, no Phil tam zabuczał jak zwykle coś tam pod nosem. Pojawiła się Steczkowska Justyna, no to jak zwykle dziewczyna szamana zaśpiewała i zajęczała tam te swoje wszystkie legato i fortissimo w górnych rejestrach. No i pojawiło się jeszcze ileś tam wykonawców jeszcze z naszej tam półki, no nie powiem, że wysokiej, naszego show biznesu. Natomiast, no, nie było osoby najczęściej pokazywanej na okładce Faktu, czyli mamy małej Madzi. No nie pokazała się, być może nie wypuścili jej, nie dali jej przepustki, a przecież taka gwiazda Faktu. Jedna rzecz, która mnie uderza. Te wszystkie gwiazdy tam się lansowały. Wiśniewski w tych nawet nowych włosach czarnych, chociaż pod kopułą dalej to samo. Wszystkie te gwiazdy tak się lansowały, jakby wielkimi fanami Faktu były. A do tej pory, że co? Że szmatławiec, że brukowiec, że ludzkie hieny tam pracują, że wszystkich tylko błotem obrzucają i tylko z pozwami do sądu. A teraz wielcy przyjaciele Faktu. Torcik jedzą, szampana piją, panie prezesie do wydawcy. No ludzie, no taki festiwal takiej hipokryzji to po prostu się w głowie nie mieści, jak można być takim hipokrytą. Jeszcze brakowało tam, żeby tam jeszcze pani Przybylska Ania z dziennikarzami, prawda, sobie, z fotoreporterami sobie bruderszafta walnęła. No ludzie, no troszeczkę umiaru. Ja już wolałabym tak samo jak pani Edyta Górniak. Zamiast tej całej hipokryzji, to iść sobie z kwiatuszkiem i w tęczę wepchnąć, żeby nam tęcza ładna, kolorowa nad Warszawą kwiecista.
Wyglądała.